Cześć, witam was wszystkich. Dziś będziemy robić tak zwane WC w grze sfgame na serwerze oczywiście prywatnym. I zaczynamy. Zaczniemy od wrzucenia ofiary. Wrzucimy, o, kapcie. Przybyło nam, spłukujemy i dostajemy fragment, no, jakiejś mapy. Wymieniamy, wrzucamy tego piekielnego kotka, jak to mówił ksiądz Marek, znany z filmów na YouTubie. Wrzucamy kolejną rzecz, ofiara się napełniła i to by było... O, już się nie da. Zrobimy jeszcze lochy. Sprzedamy tylko broń i robimy lochy. Jak zwykle lagi na serwerze. Co zrobić? Wszyscy pamiętają. Cyrk grozy. Jak to się mówi potocznie, nagrywamy, nakurwiamy. Zrobimy jeszcze wieżę. Chociaż nie wróżę temu dużych szans. Proszę, piernik ciastek, cholera wie co. Się dziada nie da pokonać. Proszę zobaczyć, 297 nie daje sobie rady z 200, tylko proszę zobaczyć, to jest on. To jesteśmy my. Dobrze, na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Cześć, cześć wszystkim. Żegnam się z Państwem.